Na polskim trójkącie historia się plecie. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Jest miłość, jest zdrada, przyjaźnie, kłopoty. Są ludzie zwyczajni, co mają marzenia, lecz miejsce to często ludzkie losy zmienia. Włącz radio i słuchaj, wśród historii wielu odnajdziesz i siebie, drogi przyjacielu. Na polskim trójkącie, na polskim trójkącie.
Agnieszka, ale że to słynne F B I nie wiedziało, że może być zamach na Trumpa? A gdzie był Secret Service? Przecież oni powinni za... to jest zneutralizować tego zamachowca już po pierwszym strzale. No chyba, że byli w to zamieszani.
No mamo, no co ty wygadujesz? No jak zamieszani?
A czemu nie? Jeśli ci wasi demokraci uważają, że bredzący staruszek Biden jest lepszym prezydentem od Donalda Trumpa, no to licho wie, co tam uknuli.
Mm. No świetnie, mamo. To skoro idziemy w stronę tak niedorzecznych historii, to może to była ustawka, co?
No jaka ustawka, jaka ustawka.
No, no taka, że nadęty but Trump postanowił dać się drasnąć w ucho, żeby zostać niby cudem ocalonym bohaterem i pomazańcem bożym. A słupki poparcia, wiesz, w górę lecą.
No. A, już większej bzdury nie mogłaś wymyślić.
Mhm, mhm, mhm.
Człowiek otarł się o śmierć. No i historyczny moment dla Ameryki. Zamach na prezydenta.
Mamo, ja nic nie wymyślam. Ja tylko dokładnie tak jak ty powtarzam po jakichś idiotach.
Ej. Mhm.
Ech, a swoją drogą powiedz mi, mamo, jak ty, kobieta, możesz być za takim mizoginem? Jeszcze raz powtarzam, jak to dobrze, że ty nie możesz głosować.
Jeszcze nie mogę. Jeszcze nie. Ale bardzo żałuję. Jasio za to na pewno pójdzie zagłosować na Trumpa.
Ja nie. <laughs> Wiem, wiem, miałyśmy już tę rozmowę.
Ach, Aga, zmieńmy ten temat, bo się jeszcze pokłócimy.
Mhm.
Dolej mi tu kawy.
Nie ma to jak zwiać od odpowiedzialności na niewygodne pytanie.
Daj już spokój z tą polityką. Ach, powiedz mi lepiej, czy jesteś pewna, że dobrym pomysłem było puszczenie Adama w trasę z Krzyśkiem?
To pewnie, że dobrym. Przynajmniej zobaczę, jaka to ciężka praca.
Mm, ale on chciał zwiedzać Amerykę jak turysta, nie trokiem.
A jak sobie zarobi, to zwiedzi. A na razie popatrzy z innej perspektywy. Dobra, ale wystarczy o nim. Lepiej mów, jak się cieszysz z powrotu Jaśka do domu.
<laughs> No pewnie, że się cieszę. I to bardzo. Tak się bałam, że będą go jeszcze dłużej trzymać w tym centrum rehabilitacyjnym. A to patrz.
No i co teraz? Jakaś terapia w domu?
No, dwa razy w tygodniu będzie przychodził rehabilitant, a raz w tygodniu tak jak to mówią speech therapist czy coś takiego.
No ale to wszystko na ubezpieczenie, prawda?
Oczywiście, coś ty.
Okej. No to John pewnie już przestępuje z nogi na nogę.
Córcia, niedługo pojadę, bo chcę jeszcze wyjść do polskiego sklepu i kupić mu najnowsze do rzeczy. On taki rozpolitykowany.
Nie no weź, co ty? Nie kupuj mu tego, bo <laughs> znowu udaru dostanie. Niech się lepiej trzyma z daleka od polityki.
O Jezu, nawet nie wymawiaj tego słowa.
<laughs> Ale jakiego? Polityka?
No. On się tak denerwował tym, że nie mógł zagłosować w wyborach do Parlamentu Europejskiego.
O, nie wiedziałam, że Jasiek głosuje.
Podobno od pierwszego momentu, kiedy Polonii dali to prawo.
No, technicznie rzecz biorąc, to Polonia mogła głosować już od lat sześćdziesiątych.
A dajże spokój, co to za wybory wtedy były?
No te z osiemdziesiątego dziewiątego też były tylko częściowo wolne, co nie?
Ta, ta, miały stworzyć iluzję współudziału opozycji w rządzeniu krajem, a jednocześnie zapewnić P Z P R ciągłość rządzenia.
Ach. Mamo, a John to jaka opcja? Tak tylko pytam, chociaż właściwie znam odpowiedź.
Hmm, że tak powiem, patriotyczna.
A jaka opcja nie jest patriotyczna?
<laughs> To twój, nie odbierzesz?
Nie. To pewnie znowu ten klient, który wymyśla coraz głupsze preteksty, żeby sobie ze mną pogadać, a nie dom kupić.
Ty to się masz z tą pracą. A teraz mój. <laughs> To Adam. Halo, synku, jestem akurat u Agnieszki.
O, przed chwilą do niej dzwoniłem. Czemu nie odebrała?
Aga, to Adam dzwonił, a nie klient.
Ups, <laughs> to go pozdrów.
Adaś, masz jakieś wieści z Włoch?
Mam. Weź mnie na speaker, to nie będziesz musiała powtarzać Agnieszce.
Okej.
No, cześć brat, mów co tam.
Hi. No więc niestety Ema usunęła.
O Jezu.
Kurde, ale głupie szczeniaki.
No właśnie tak powiedziałem Adamo. Krzysiek chyba też słyszał, to bo pewnie jeszcze od siebie dołoży.
Adam, wiesz to od tej Emmy?
Tak.
Jak tydzień temu od was wyjeżdżałem, to Adamo obiecał, że z nią porozmawia i powie o naszym rodzinnym wsparciu i w ogóle.
No i?
No dziś mi tylko zakomunikował, że sprawa jest done, więc sam do niej zadzwoniłem.
Jezus Maria.
Potwierdziła, prosząc, żeby już jej dać spokój i więcej nie wyzwaniać.
No raczej, bo niby po co? Ale zapytałeś, czy czegoś nie potrzebuje?
Nie miałem szansy. Odłożyła słuchawkę.
Biedny Adamo.
Mamo, chyba żartujesz. Może jeszcze pieluchę mu zmienisz.
Oj, przestań się do mnie rzucać, przecież to dzieciak, też ma swoje przeżywanie.
No nie wiem, jakoś nie brzmiał na szczególnie poruszonego. Powiem wam, że jestem rozczarowany nim jak cholera po prostu.
A, bo gdyby to dziecko wychowywało się z nami, w naszej rodzinie,
Ta, to wyrósłby na papieża. Mamo, co ty wygadujesz, no?
Że niby nasza rodzina to na takich katolickich wartościach zbudowana? Oj mamo, jak w tobie pokutują stare przyzwyczajenia i ten polski katolicyzm.
nie na katolickich, tylko na, no, zwyczajnych, ludzkich wartościach.
No, no to on zwyczajnie i po ludzku stchórzył.
Aż trudno uwierzyć, że to mój wnuk.
A wiesz, wnucząt, podobnie jak dzieci się nie wybiera.
Rodziców też nie.
Jak wy dzieci nic nie rozumiecie. Niby dorośli, a ile to jeszcze życiowych lekcji przed wami. Oby nie tak bolesnych jak ta, którą właśnie odebraliśmy. Pora na mnie, Adam, uważaj na siebie, ty, Agnieszka, też.
Okej, mamo, pa. Mamo, telefon. O! Adam, zadzwoń na mój.
Dobra, już dzwonię.
No to pa. Ty, o co jej chodziło?
No bo ja wiem.
Adam, szczerze, no chyba za szybko zgodziłam się na ten roczny pobyt Adamo.
No dawaj.
Mam dość tego włoskiego żigolaka.
Rozumiem i przepraszam, ale ja nie mam wyjścia. To jednak mój syn, a wziąć go do siebie naprawdę nie mam jak.
No nie musisz mi przypominać. Dobrze, że Krzysiek zabrał go w trasę, bo chyba bym miała nervous breakdown.
Słuchaj, no zawsze możemy go odesłać do Florencji.
Ale jak chcesz to zrobić? Adamo, było miło, ale się skończyło, bo mnie wkurzyło. Bez sensu. Jedyne wyjście to, żeby poszedł do roboty.
A masz coś konkretnego na myśli?
Popytam u mnie w biurze. Niedawno koleżanka mówiła, że jej stary potrzebuje kogoś do wprowadzania danych do kompa na przykład.
No ale jak on będzie dojeżdżał?
A to nie mówiłam ci, że nasz chłopczyk myśli, że mu samochód kupisz?
<laughs> Najlepiej od razu Lamborghini. Proszę cię, deleguj go do prac domowych. No nie wiem, jakiś ogródek niech ci wyplewi, czy, czy trawę ścina, czy coś.
No, gonię go do tego, ale jest oporny. A te dane to chyba mógłby z domu wprowadzać.
No ale tego przecież nie chcesz w domu.
Jak będzie pracował, to jakoś wytrzymam.
Aga, dobra, masz wolną rękę. Powiem ci, że strasznie mi szkoda, że nie udało się zapobiec tej aborcji. Sam sobie tłumaczę, że ta dziewczyna na pewno też biła się z myślami, no ale na końcu to jest przecież jej autonomiczna decyzja.
Wiesz co, ja mam na razie na nich straszny wpływ, także muszę ostygnąć. Mów lepiej, jak tam twój romans.
Hmm.
No co ci mam powiedzieć, no. Iwon jest niesamowita.
To znaczy?
Wiesz, to znaczy, że żadna z moich kobiet nie miała w sobie takiego szaleństwa, spontaniczności, wolności. A przecież jest grubo starsza. I wiesz co? Ona uruchomiła we mnie zachowania, o które nigdy bym się nie podejrzewał.
Uhu, no dajesz.
No...
No co na przykład? No podziel się.
No, no na przykład jak byliśmy na Majorce, to się kąpaliśmy. Na golasa.
Ale czad. To faktycznie, nie podejrzewałam cię o taki luz, ty sztywniaku.
A to, że się najaram trawą, to podejrzewałaś?
<laughs> A w życiu.
Albo że będę się cieszył z jedzenia?
No, głupi no. Przecież z tego akurat potrafiłeś się cieszyć.
Czekaj, z jedzenia w publicznym miejscu i to uważaj, palcami!
<laughs> Nie no, to już mi zaczyna pachnieć jakąś walką o ogień. Czy także rozpalasz jej ognisko i przynosisz upolowanego niedźwiedzia? <laughs> Może jednak mniej tej trawy, co? <laughs> Czekaj, jakby to nasza omazyta powiedziała? Adam, wszelki duch Pana Boga chwali.
Mamo, no ja ci tych sprinklerów nie naprawię. Trzeba dzwonić do tego Meksyka, co go nam wójdą do instalacji.
Ale jak ja się z nim po hiszpańsku dogodą? A to trzeba migiem załatwić. Zobacz, jaka trowa zołta przed chałupą. Zaraz mi będą sąsiady obgadywać.
No ale on trochę godo po angielsku.
Stasek, ty mi tu uników nie rób. Jak ci matka prosi, to trzeba migiem załatwić. Jakoś jak siedziałeś ze mną, to nie musiała cię prosić.
I znowu wszystko przez tą Mirę. Nawet splinkrale się psują.
Już ty sobie polotu nie dodawaj. Stasek, a ty mostów w mojej komórce numer do tego Hipolito i dzwoń i już mi go umawiaj.
O, Jesus. Okej.
A ty? Kieckę na ślub mos narektowaną?
A mom?
Oczywiście nie białą.
Magenta, taka mini z piórami. A co to za muza gro, pani Kaśko?
A, to mój Chrystus mi swoje granie zostawił, jakby mi się skniło. Mira, tyś powiedziała ze piórami? Jak z piórami? Gdzie z piórami? A co ty, do kabaretu czy do ślubu idziesz?
No już. Będzie w środę o ósmej rano. Mama niech se gdzieś zapisze.
Staszek, fajna ta moja kiecka na ślub, co nie?
Mmm, bardzo sexy.
Dopiero w środę? Wcześniej nie mógł przyjść?
No nie.
No trudno, o ósmej, tak?
Na trzy razy już godołek.
A coś ty taki hardy, jak trzeba będzie, to i czwarty raz powtórzysz.
Pani Kaśko, ale po co te nerwy?
Jakie tam nerwy? A ty se zapamiętaj, że chłopa trzeba trzymać krótko.
Mamo?
Co, mamo? A dzięki komu, jak nie twardej ręce matki na ludzi wyszedłeś?
No chyba dzięki swojej pracy. Takiego robotnego chłopa jak Stasek to ze świecą szukać.
No właśnie, tuż godą. Wszystko dzięki matce.
Staszek, a ty coś sam w życiu zdobyłeś?
O, ciebie maleńka.
Oj, Staszek, Staszek.
A gdzieś to wy się będziecie umierać w domu, a nie tu przy mnie. Dowiem się, jako naprawdę ta sukienka, żeby wstydu nie zrobić.
Mamo, ty swój ślub już miałaś, nawet dwa, a ten jest nasz.
I w przeciwieństwie do pani, my zaprosiliśmy na nasz ślub. Od dziś za pięć dni.
Mam zapisane dwudziestego szóstego lipca o pierwszej trzydzieści do ołtarnie.
To pani będzie?
No jak nie przyjść na ślub syna? Ale jak zapowiedziałam, to pobłogosławię tylko kościelne. No a teraz jadę do Jaśka, bo go dziś Kryśka z rehab odebrała, to mu rosół domowej roboty zawiozę.
No, my też musimy już lecieć, bo do Evanston kawał drogi, a do wuja to ja jutro wpadnę. Może będzie chciał do siapy podjechać.
Już tego od razu nie zamęcoj.
Jak znam pana Jana, to zaraz będzie chciał dopatrzeć Syćkiego. No i na nasz ślub obiecał przyjechać.
A co wy w tym Evanstonie macie do załatwienia?
Jedziemy na koncert z muzyką Taylor Swift.
Staszek znalazł ten koncert, bo wie, że lubię.
To coś jacyś tutejsi będą ją udawać. <laughs> To takie byle co. Mnie to Krystek zaprosił na jej prawdziwy koncert na Stadionie Narodowym.
Co?
<laughs> No jak wyląduje w Warszawie pierwszego sierpnia, to na drugi dzień idziemy ją oglądać.
Oh my gosh, nie wierzę. Pani Kaśko, teraz to mi pani zaimponowała. A nie chciałaby się pani zamienić na ten wyjazd?
A nie, nie, bo my już później z Krystkiem do Chorwacji jedziemy na wczasy. Do tego byłoby mi bardzo szkoda.
Staszek, słyszysz? Dolce vita. A my gdzie, baby, w podróż poślubną? Masz dla mnie jakąś niespodziankę?
Eee, no pewnie.
A jaką? Lepszą od Chorwacji?
Jak niespodzianka, to niespodzianka.
Ale żeby ty własnemu bratu nie powiedzieć, że się chcesz wydawać, ojciec z matką się będą w grobie przewracać.
Bo ty nie lubisz mojego Krystka.
E, bo je pijok i gołodupiec.
A ty też za kołnierz nie wylewałeś i od razu bogaty też nie byłeś.
No tak, ale jak się z Krysią zenił, to zapewne jak jej głodne zycie.
Boż już stary, ale jak Marysię do ołtarza brałeś, toś tak samo był gołodupiec.
Młodzi my byli, na dorobku, a ten twój przecież to stary dziod. A poza tym, jaki z niego inżynier? Ani chałupy, ani auta, ani oszczędności. Psiokrew jego z nim. I jeszcze z matką pod chałupą siedzi, pod tym samym dachem, no.
A to tak, jak mój Stasek.
Twój Stasek mo mirę.
A mój Krystek ma mnie, a ty mi męża nie obrażaj, bo jak cię zaraz obrócę.
No, spróbuj.
A co to za krzyki?
O, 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 Krysiu, kochana, a to ty już z powrotem?
A z powrotem, z powrotem pytam, dlaczego tu takie krzyki?
Bo mi Jasiek za mąż pójście wytykuje.
A bo to dziwne, że za takiego, takiego nieudacznika się wydaje i to jest w tajemnicy przed własnym bratem, no.
Ty o moim rodzonym bracie mówisz nieudacznik?
A, a i ty, Krysiu, mi nic nie powiedziałaś, że moja siostra się wydaje.
A Jasiu, wiedziałam, że możesz się bardzo zdenerwować, ale lekarze zabronili. Poza tym Kaśka jest dojrzałą kobietą, może decydować o sobie, o swoim życiu. My nie możemy się wtrącać.
To co jest?
To o czym jeszcze nie wiem, bo mi się podobno nie wolno było denerwować.
Jasiu, daj spokój.
Ale co daj spokój, co daj spokój? On mi tajemnicę wyrzucał, a kto mnie oszukał z ciążą Miry? No kto?
Babu, bo to syćko przez ten twój głupi upór, żeby nie dać się chłopakowi łozynić.
Tak jak ty Kaśce, tak Kaśka tobie.
Właśnie tak. Dziękuję, Krysia. I to, bracie kochany, nie wszystko jeszcze.
Oh my God! Unbelievable!
Lecę do Polski.
A tu akurat wiem od twoich dzieci. Czy coś jeszcze?
A żebyś wiedział, wystąpiłam o zieloną kartę dla Krystka.
A to do tego był ci mój adwokat potrzebny. Ty, ty, ty Judaszu!
Jasiek, jak możesz?
W imię Ojca i Syna, ty rodzoną siostrę całe życie ci poświęciła. Od Judaszów będziesz wezwał?
Nie! Tego to już syćko go dla mnie jest za dużo. Oszukałaś mnie!
Ale niby w czym? Ja się ciebie jeszcze raz pytam, w czym? Że na starość chce sobie życie ułożyć?
Ty przecież wiesz, żebym ci nieba przychylił, żeby ci było dobrze w życiu, ale takiego chłopa przy tobie nie widzę.
Tylko widzisz, Jasiek, mnie nigdy żaden chłop tak nie szanował jak Krystek. Ty też nie. A poza tym za mnie życie nie przeżyjesz.
Wysłuchali Państwo siedemdziesiątego czwartego odcinka Słuchowiska na Polskim Trójkącie. W słuchowisku wystąpili Ania Włoch jako Agnieszka Jackowska, Renata Romanek jako Krystyna, Anna Granat jako Kaśka, Renata Granat jako Mira, Wojciech Włoch jako Adam, Bartłomiej Jałocha jako Staszek, Wojciech Dorula jako John Kois. Scenariusz Małgorzata Błaszczuk i Ewa Figurski. Montaż i udźwiękowienie Karolina Rogóz-Namiotko. Aranżacja dźwięków między scenami Jan Zieńko.
Piosenkę tytułową do muzyki Jana Zieńki i słów Piotra Kukuły śpiewa Ania Włoch. W słuchowisku wykorzystano muzykę w wykonaniu Adama Glinki. Produkcja wydawnictwo Evergreen. Wcześniejsze odcinki słuchowiska na stronie internetowej wydawnictwo evergreen kropka com pod zakładką Słuchowisko, na stronie facebookowej na Polskim Trójkącie, na YouTube i wszędzie tam, gdzie słuchasz podcastów. Sponsorami tego odcinka byli doktor Arkadiusz Grochowski, Klinika Leczenia Bólu, sześć trzy zero trzy siedem dwa pięć osiem zero jeden i psychoterapeuta Lech Konrad Figurski sześć trzy zero trzy trzy pięć szesnaście osiemdziesiąt sześć.